Bardzo dobre podanie. Kolejne udane podanie. Sneijder. Dobrze rozwija się ta akcja. W ostatniej chwili broni. Wyjaśnia dalekim wybiciem. Gago. Przejęli piłkę. Za wysoko, obok bramki. Mógł się bardziej postarać.
A C Milan gra dzisiaj koncertowo i może sobie pozwolić na jedno czy drugie nieudane zagranie.
Będzie zmiana za moment w tej drużynie. Teraz Villa. Mocne uderzenie! Casillas nie miał żadnych problemów. Strzał prosto w jego ręce.
Tu widać, ile godzin muszą spędzać na treningach, by tak się znakomicie ustawić i później wykonać fantastyczną Robinsonadę.
Może teraz! Jakoś udało się to obronić. Ładne zagranie głową. David Villa. Może teraz? Strzał prosto w Casillasa. Bramkarz wznawia wyrzutem. No i Sneijder. Dobrze wyczuł to podanie. Pewnie w obronie. No było to może na pograniczu faulu, ale odzyskał piłkę. I Villa. Casillas, no dosłownie sięgnął piłkę koniuszkami palców.
To kolejna skuteczna interwencja. Dzisiaj jestem naprawdę pod wrażeniem jego gry.
Chwila spokoju, chwila oddechu. Za moment bramkarz rozpocznie grę. Casillas kapitalnie wybił tę piłkę.
Bramkarz ciągle jest w dużych opałach.
Bramkarz ryzykował solidnego kopniaka, ale pokazał, że odwaga w meczu popłaca. Mocno uderzył bramkarz do przodu. Villa. Będzie wrzut zza linii bocznej. Wybicie. A teraz Robben. Nic tam nie było. Uderza.
Ach, minimalnie obok. Wspaniałe uderzenie i naprawdę zabrakło tutaj tylko szczęścia.
David Villa teraz. Sneijder.
Nieudana interwencja. Być może poślizgnął się odrobinę wcześniej.
Bardzo dobrze tam walczyli o tę piłkę. Dojdzie. Strzał z daleka. Bramkarz nie ruszył się z miejsca. Robben. Czysty wślizg, nic nie było. Gramy dalej. Trzeba było przerwać ten atak. Udane zagranie. Sędzia pokazuje grać dalej. I Villa. Odebrał czysto, dobry ten ślizg. Przejmują teraz piłkę. Teraz Villa. Teraz strzela! No na pewno takimi strzałami nie zaskoczy bramkarza.
Musi być ogromnie rozczarowany. Tak ładnie uwolnił się od obrońców i nic z tego nie wyszło.
Piłka poza boiskiem i wznowi bramkarz.
Dobry wykop od bramki. Jesus Navas. Ale znakomity drybling, ładnie przeszedł. Przy piłce Robben. Dobrze, czysto. Przymierzył. No, gdyby nie Łukasz Fabiański, jego interwencja, byłaby bramka.
W takiej sytuacji wybronić ten strzał to fantastyczne.
Ale świetnie, bramkarz robi co może. Utrzymuje prowadzenie swojego zespołu. Wspaniałe umiejętności tego piłkarza. Trzeba przyznać, świetnie powstrzymał ten atak. Sneijder teraz. Obrona zupełnie sobie z nimi nie radzi. Daleko bramkarz. David Villa. Bardzo ładnie. Zwyczajnie, bez pardonu zabrał mu tę piłkę, można powiedzieć bez pytania. Ładnie podał. Pomógł tam. No, ma chłopak talent. Bez zastanowienia. Jest tam kilku piłkarzy w polu karnym, którzy mogą stworzyć zagrożenie. Głową! Dobrze wyrzucił bramkarz do przodu. Gago. Jesus Navas. I Villa. Ach, blisko teraz!
Wspaniały występ bramkarza. Dzisiaj napastnicy będą mieli z nim ciężką przeprawę.
Ciągle dzięki jego interwencjom mają szansę na wyrównanie. Wszyscy piłkarze w polu karnym, jest tam ciasno, walczą, by zdobyć jak najlepszą pozycję i wykorzystać ten rzut rożny. Niestety zmarnowana szansa z rzutu rożnego. Robben. Doskonały odbiór. Sneijder. A teraz Robben.
Zbyt małą liczbą zawodników wyprowadzany jest ten atak. Dobry wykop przed siebie daleki. Zespół wygrał bardzo wyrównane spotkanie. Gratulacje.
Nareszcie zagrali ofensywnie tak jak powinni. Ciągle atakowali, dużo strzelali na bramkę.